Dzień dobry. Dzisiaj duży bus Opla, mianowicie Vivaro. Auto z 2017 roku. Przyjechało z Włoch w ciekawej wersji wyposażenia Beats. Środek bardzo zadbany. Uzupełnimy tutaj drobny plasticzek. Tak poza tym wszystkie fotele w bardzo dobrej kondycji. Trzy rzędy, w sumie 9 osób, klimatyzowane, każda przestrzeń, czyli trzystrefowo. Chłodzimy i podróżujemy komfortowo. Drzwi suwane z jednej strony niestety tylko i wyłącznie, ale nie można mieć jak zawsze wszystkiego. Vivaro biTurbo 145 koni, 1.6 diesel. Więc pomimo 9 osób ta przestrzeń załadunkowa jest nadal dość duża. A więc czy brygadówka, czy rodzinówka, czy kto tam sobie co życzy, zawsze tych miejsc znajdzie w tym aucie naprawdę dużo i każdy. Mankamenty widoczne. Postaramy się jeszcze usunąć te zadrapania. Bardzo dzisiaj wieje, więc utrudnia nam komunikację, natomiast w środeczku przez chwilę będzie cicho, bo ciekawe jak przyjadą samochody, to posłuchacie, jak pracuje silnik. Klima, jak wspominałem, sześciobiegowy manual. A 100, już patrzymy, 105, jeżeli dobrze pamiętam. 8 spalanie, tak, 105 tysięcy przebiegu. Kierownica wielofunkcyjna. Nic szalonego, natomiast jak na busa, tak i tak jest przyzwoicie. Z tego, co słyszeliśmy. Opony na taki naciągany jeden sezon. Otworzyłem sobie maski. Gadu gadu, a robota sama się nie zrobi. Ale teraz specjalnie, bo akurat przestaną jechać auta. To będzie można posłuchać Opla.
I to tyle. Jak ktoś szuka takiej dziewiątki, link poniżej do ogłoszenia, a my zapraszamy.